This is not a dream.
Witam Państwa. Dziś przyjrzymy się sprawie pana Zeny, który, jak twierdzi, jest prześladowany przez Straż Miejską. Posłuchajmy. Panie, temu ze Straży Miejskiej tak odwaliło, że strach się wyszczać w bramie. Ja już nie wspominam o tym, że dostałem mandat we własnej kuchni, jak się wyszczałem do zlewu. Proszę o interwencję, sprawdźcie, co tam się dzieje, czy jakieś narkotyki biorą, czy co. Panie, ale żeby się już we własnym domu do zlewu nie można wyszczać, to jest chore. Panie, to mnie milicja tak nie gnała, jak ten gościu ze Straży Miejskiej. Jak widzicie Państwo, sprawa jest poważna. Zapytaliśmy mieszkańców o opinię na temat pana Zeny. A oto materiał. Zena? Swój człowiek. Zena? Mój przyjaciel przecież jest. A skąd ty znasz Zenę? Daj dwa złote. Zena? Szlachecka krew. Mój kuzyn zresztą. Zenę? Pewnie, że znam Zenę. A co mam nie znać Zeny? My z Zeną to takie lody tu kręcili za komuny, panie. Pieniędzy to mieli tyle, o. Ty w ogóle, panie, wiesz, co to jest Zena? Ja im panu powiedział. Zena złoty człowiek. Toż to panie alkoholik, jak ci tutaj, o. No, słyszysz. Zamknij mordę, kurwa. Na Zenę złego słowa nie napowiedzieć. Złoty człowiek. Nie jak ta tu, o. Lampuciara. Moja żona. Pan. Codziennie takie wyzwiska i no, szczanie po bramach, klatkach, chlanie od rana do wieczora, panie. Dobrze, ta straż miejska się wzięła za nich. Zena? To teraz słuchaj, co ci powiem. Jak go spotkasz, to powiedz, że mojej babie trzy złote za fajki wczoraj nie przyniósł. Powiedział mojej babie, że mo dwa złote i po trzy złote tylko pójdzie do bankomatu, zero przyjdzie. Już nie przyszedł. Ale swoją drogą, Zena to swój chłop. My za komuny na cukrowni robili. My z Zeną to codziennie worek pieniędzy mieli. No, teraz rządzili tu. No, ale i, ale i tak go, go spotkasz, mo trzy złote przynieś. Gówno mnie to obchodzi, mu powiedz. Wziął fajki? To niech odda. No. Kurwa, do bankomatu, jak on karty nimo, kurwa. A baba to też głupio. Jak sami Państwo widzicie i słyszycie w tym materiale, pan Zena jest znany i szanowany w lokalnej społeczności, więc udaliśmy się do Straży Miejskiej, żeby odnieśli się do stawianych zarzutów przez pana Zenę. W telewizji będzie? A.
Zaprosiłem was tutaj po to, by wam udowodnić, że to kłamstwa. Wcale nie używamy przemocy. Ja wiem, że mówią o nas, że do Straży Miejskiej idą ci, co się do policji nie dostali, że to sfrustrowani ludzie. Strażnik miejski to nie jest zawód, to jest charakter. Chcę, żeście to wiedzieli i zrozumieli. Chodźcie, pokażę wam, że nie wziąłem się tu znikąd. To mój ojciec w milicji. Tutaj widzicie mojego dziadka w ORMO. A tutaj odznaczenie mojego dziadka za zasługi. Mój bohater. Mógłbym godzinami słuchać, jak opowiadał, jak pałowali studentów. Jestem ja, jak zakładam pierwszą blokadę na koło. To był moment, a kiedyś może wam opowiem. Cudowna chwila, aż łza się wokół kręci. Ale dosyć o mnie. Musimy się zwijać. Nic o mnie mówiłem wcześniej, ale macie to szczęście, bo dzisiaj będziemy dziś rozbijać wyjątkowo niebezpieczny gang Muminka. Za nami miesiące obserwacji. Wiem, że to bezwzględni bandyci i nie każdy wróci dziś z tej akcji żywy. Ale jako wasz dowódca zrobię wszystko, żeby tak nie było. A wy trzymajcie się blisko mnie, to może uda mi się was wyprowadzić stamtąd żywych. Dobra, pakować się do aut. Dobra, wyskakiwać dalej, dalej, jazda, jazda. To już jest koniec Muminki. Każ się im poddać, Mumin. Spokojnie, nic mu nie będzie, tylko gaz na niedźwiedzie. Miał sok w ręku. O co tu chodzi? Najpierw pan Zena, teraz sześciolatki? Czy to aby nie przesada? Sprawa dotyczy nielegalnego spożywania na terenie szkoły drożdżówek oraz napoi wysoko słodzonych w polskich sklepikach szkolnych. Zakazanych. Niestety dla dobra śledztwa nie mogę nic powiedzieć więcej. A nauczycielom, rodzicom, reszty dzieci należącym do tej placówki chcę powiedzieć, że dzięki heroicznej postawie Straży Miejskiej znów jest tam bezpiecznie. To już koniec na dzisiaj. Komentarz zostawiam dla Państwa. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.
W następnym odcinku.
Pierdalaj z tą kamerą. Płoną auta, lokale, wybuchają bomby, a my nic na nią nie mamy. Od dzisiaj latasz dla mnie. Chciałeś oszukać babkę? Wszyscy wiedzą, czym się zajmuje babka. Ale boją się mówić. Wcale się nie dziwię. Powiedzcie babce, że będę płacił. Nie chcę kłopotów.